Witajcie kochani w takim nietypowym miejscu, ale jak wszystko, co gdzieś tam w swoim tancu, który pokazuję, wyrażam, myślę, że to, co chcę powiedzieć, jest bardzo istotne, bo jest tak, że my ubieramy się w te nasze ciała i odgrywamy różnego rodzaju role. I to, że identyfikujemy się z tymi rolami poprzez takie emocjonalne, można powiedzieć, zamknięcie się w jakichś e, przekonaniach, w jakichś reakcjach i tak dalej, to, to powoduje to, że my często próbujemy się z tego wydostać. Coś, co zbudowaliśmy sami dla siebie, okazuje się, że zaczęło nas zniewalać. I to są właśnie te reakcje na sytuacje, które nas spotykają, a które są wręcz automatyczne, hormonalne i sobie z tym nie możemy poradzić. I to jest ciekawe, że właśnie to, co najważniejsze, bym powiedział, to jest to, by spojrzeć na siebie z takiego zatrzymania, takiej czystości. Co mam na myśli? Bo kiedy jesteśmy w jakimś, można powiedzieć, jakiejś burzy hormonalnej, no to nasze widzenie zawsze jest filtrowane i nie jest ono takie dostrzegające cały ten mechanizm, skąd to wynika. Więc każde takie spojrzenie na siebie, kiedy jest z pozycji ciszy, z pozycji takiej harmonii, uspokojenia, dystansu, neutralności, ono ma, ma największą wartość. Jeżeli w jakiś sposób chcemy sobie pobudzić hormonalną naszą gospodarkę, biorąc coś, czy robiąc coś, to zawsze będzie ta hormonalna taka burza, mgła. I choćbyśmy byli w widzeniu światła i tak dalej, to to będzie zawsze zafałszowywało e, widzenie tego, kim naprawdę jesteśmy. Bo dopiero z tej ciszy, z tej harmonii, z tego uspokojenia następuje dostrzeganie rzeczy takimi, jakimi są. I to jest dla mnie bardzo, bardzo istotne. Jeżeli udaje się na jakąkolwiek, nie wiem, ceremonię, która podbija mi hormonalną jakąś e, e, falę oświecającą mnie, to zawsze to będzie hormonalna, pewna, filtrująca moją percepcję burza, czy łagodny wiatr, jakkolwiek, pełen miłości i tak dalej. Ale dostrzeżenie siebie z perspektywy tej ciszy ma dla mnie fundament, który jest po prostu czymś wręcz nie do opisania. Polega to na tym, że kiedy pozwalamy sobie na to spoglądanie na siebie z ciszy, z tej harmonii, to jest coś takiego, że ja o tym mówiłem nieraz, to tak pięknie mi się objawiło i ugruntowało w pokoju ciemności, że nagle zobaczyłem sceny ze swojego życia, różnego rodzaju wydarzenia i one nie były oceniane, osądzane, w jakiś sposób dualny postrzegane, ale zobaczyłem je z perspektywy tego, kim jestem. A z tej perspektywy tego, kim jestem, spojrzałem na to z wdzięcznością, z takim, taką radością, że doświadczyłem. No, mogą być to różne sytuacje, nieraz niezbyt fajne, ale to doświadczenie samo w sobie było wielkim skarbem. I zobaczenie tego z perspektywy nieoceniania, nieosądzania, jeżeli patrzymy na jakiekolwiek swoje aspekty, cokolwiek się dzieje w naszym życiu, coś nas zaciska, rozluźnia, to właśnie to, co towarzyszy mi w życiu, czego się nauczyłem z pokoju w ciemności, ale nie mówię, żeby tam iść, bo to ciemność, ciemność, są różnego rodzaju inne sposoby na zatrzymanie, bez tych takich, czy depraw-, deprawy-, deprywacyjne, jeżeli chodzi o naszą taką sensorykę, które powodują, no, że zamy-, zatrzymujemy się, jakiś tam vision quest, jakiś tam coś, coś, ale chodzi o to, żeby pobyć bez zewnętrznych stymulantów, które w jakiś sposób nas pobudzają hormonalnie. Ale kiedy uspokaja się ta gospodarka hormonalna, jesteśmy w tej ciszy, w tej harmonii, to nagle każdą sytuację w swoim życiu, wyobraźcie sobie, zobaczyć z takim wzruszeniem we łzach w oczach, że twoja dusza, moja dusza, moje jestestwo doświadczyło coś i coś, i właśnie to jest czymś cudownym, pięknym i wdzięczność za to. Ale wraz z takim spojrzeniem na siebie, na całe swoje życie, dzieje się coś niesamowitego. Te wszystkie zaciski się rozluźniają, się transformują, harmonizują. I to nie kwestia modyfikowania i budowania jakichś tam nowych rzeczy. Owszem, nawyki budujemy, ale to już jakby jest potem, potem wszystkim. Bo czasami próbujemy z siebie ukształtować na ten obraz, który jest w naszej głowie i do którego dążymy. A on jest w nas cały czas, nie potrzebujemy żadnego dążenia do czegoś, tylko właśnie to spojrzenie z tego swojego jestem, z tego tu i teraz, z tej pozycji pełności, pe-, wdzięczności za wszystko, powoduje to, że zaczynają się roz-, rozluźniać te wszystkie zaciski i my się uwalniamy do tego, by wybierać po swojemu, zgodnie z swoim wiatrem, z tym dźwiękiem, który usłyszymy w swoich sercach.
I tak chciałem się z wami tym podzielić, że to jest takie mega, mega istotne, żeby spoglądać na siebie z pozycji właśnie tego zatrzymania, która jest wolna od jakichkolwiek stymulantów z zewnątrz, ale w tej pozycji budzi się w nas, kiedy pozwolimy sobie na to, taka perspektywa pełna harmonii, miłości, tego, kim jesteśmy, wdzięczności za każde doświadczenie. I wiecie, możemy to spróbować wykreować poprzez różnego rodzaju procesy, które terapeutyczne sobie dajemy i ma to jakąś wartość na jakimś etapie, ale potem zostaje znowu kolejny proces, kolejny proces i właśnie to jest niesamowite, kiedy zatrzymujemy się i z tej perspektywy, no dla mnie ona jest taka bardzo wyrazista i taka bardzo e, wyjątkowo się objawiła dla mnie w pokoju ciemności. Spojrzałem na to, zobaczyłem sceny, z którymi się wcześniej skłóciłem. E, krytykowałem siebie, oceniałem, osądzałem, a nagle przeszedłem trochę dalej i wyłoniło się w świadomości spojrzenie, które mnie zadziwiło, bo zobaczyłem te same sceny i popłakałem się ze wzruszenia, że one po prostu były cudownymi doświadczeniami. I w tej akceptacji, w tym poczuciu tego, że otuliłem siebie w całości, nagle wyłoniło się to coś, co, co, czym się dzielę z wami, co cały czas się rozrasta, rozwija i po prostu płynie w przepływie życia we mnie, w tym tancu, którym się dzielę. Tego wam życzę sobie najlepszego i do następnego. No, taki malutki przerywnik e, <clears throat> w stroju. Taki mam e, kask. <laughs> Ale nie, nie, nie. No niestety to jakby nie poszło moje życie tą drogą tutaj, według tego napisu. <laughs> Najlepszego, hej.